Zapraszam do obejrzenia filmu szkoleniowego, w którym omówię rejestr dokumentów kasowych. W tym celu z menu Sprzedaż wybieram przycisk Kasa, Rejestr dokumentów. Z lewej strony znajduje się filtr wyszukiwania i tak, możemy wyszukiwać po rodzaju dokumentu, kontrahencie z listy zdefiniowanych kontrahentów, zdefiniowanych kasach, użytkownikach, w zakresie dat wyszukiwania, na przykład z jednego dnia, poniżej z zakresu numerów. Po ustawieniu parametrów wybieramy przycisk Odśwież. Z prawej strony ekranu pojawia się rezultat wyszukiwania. Poniżej znajdują się dane szczegółowe konkretnego dokumentu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów szkoleniowych.